11 grudnia. Zapraszam Cię na 24-dniową podróż przez zimę w polskiej kulturze XX wieku. Jan Marcin Szancer to jeden z najważniejszych polskich ilustratorów książek dla dzieci. Jego złota era twórcza wypada od lat 30. do lat 60. XX wieku. Był twórcą rozpoznawalnego, baśniowego języka ilustracji. Pracował technikami rysunku, akwareli i gwaszu, a także projektował scenografię i kostiumy. Charakterystyczny dla jego zimowych ilustracji był baśniowy i melancholijny klimat. Potrafił zmienić zimowy krajobraz w scenerię magiczną, pełną subtelnego światła, mgiełek i unoszących się płatków śniegu. Stworzył ilustracje do wielu książek dla dzieci, twórców polskich, jak i zagranicznych. Między innymi ilustrował baśnie Andersena, Królową Śniegu, Dziewczynkę z zapałkami oraz Choinkę, a także Akademię Pana Kleksa. Do dzisiaj Polacy pamiętają jego ilustracje i czują do nich nostalgię.